Dzień dobry Państwu, witam Was serdecznie w kolejnym...
No jedź!
Witam Was w kolejnym e, odcinku z kategorii sportów pływających. W tym roku odwiedziliśmy kolebkę surfingu, kitesurfingu, windsurfingu w Polsce, czyli miejscowość Chałupy. Jak dobrze jak wiadomo i wynika to również z tekstu piosenki Chałupy Welcome to, kiedyś to była mekka różnych rodzaju, różnego rodzaju naturystów. Dzisiaj jest to mekka windsurfingowców i kitesurfingowców. Ale to, że tych szkółek jest tutaj bardzo dużo, my Państwu dzisiaj prezentujemy inny trochę rodzaj sportu, bardziej z zachodu, bardziej z południa, czyli surfing. Do tego będziemy mieli deskę Kona dziesięć i pół. Deska jest bardzo fajna, ponieważ jest to deska Kony, a Kony deski są najlepsze. Dodatkowo ma bardzo fajny rocker zakrzywiony, jej dziób wchodzi bardzo łatwo w falę, podbijając ją. Będzie to nadawało dużą stabilność, kiedy będziemy na fali, będziemy próbowali robić tak zwany ruch surfingowca. Specjalnie na potrzeby filmu nie nasze fale nie zostały usunięte, ponieważ musiałoby to trochę potrwać, jako że jesteśmy zawodowymi, e, profesjonalnymi zawodnikami, jesteśmy w stanie sobie spokojnie poradzić w, obok tych e, fali. Normalnie, kiedy będziecie Państwo próbować na swoich spotach, trzeba je po prostu usunąć i później z powrotem włożyć tak, aby później plażowiczom, którzy tutaj przyjadą w czerwcu, w lipcu, w sierpniu, te fale nie przeszkadzały dzięki tym właśnie falochronom. Dwa słowa teorii, ponieważ teoria jest najmniej istotna, aczkolwiek jest niezbędna. Tak jak tutaj widzimy, fale się układają w bardzo fajne swelle. Jest to około czterech do sześciu, może czasami więcej fal, które idą po sobie. One idą takimi partiami. Będziemy starali się te partie wyłapać i to najlepszą partię, a właściwie najlepszą, najlepszą część tej partii, czyli, czyli jedną falę e, dosiąść. W tym momencie wejdę do wody. E, zajęcia będą bardzo krótkie, ponieważ mamy środek maja tak naprawdę. Jest około, woda ma myślę około ośmiu do dziesięciu stopni. Jestem ubrany w piankę, ale już byłem, sprawdziłem, naprawdę jest bardzo, bardzo zimno. Jak tu musicie Państwo zobaczyć, prawie nikogo nie ma w połowie maja na, na, na półwyspie, także serdecznie zapraszamy. Ceny są o wiele bardziej przystępne, ludzie też jakby się bardziej e, uśmiechają. Więc dla tych, którzy e, chcą poczuć szybciej wakacje, maj jak najbardziej jest dobrym miesiącem.